Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset obronione zostało wsparcie w okolicy dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem, doszło do odbicia. Myślę, że on jest korekcyjne. <clears throat> W dalszej perspektywie wciąż oczekuję na spadki w ramach fali C, która może zejść w rejon <clears throat> dwa tysiące czterysta siedemnaście do dziewiętnaście, możliwe niewielkie kilkupunktowe przekroczenie tego wsparcia. Krytyczne wsparcie jest na dwa tysiące czterysta. W dalszej perspektywie po pojawieniu się sygnału kupna, popytowa świeca wychodząca powyżej poziomu dwa tysiące czterysta siedemnaście dziewiętnaście oczekuje wzrostu na nowy szczyt. <clears throat> Target dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć do dwa tysiące pięćset. Na rynku niemieckim sytuacja podobna, też w perspektywie kolejnych kilku sesji oczekuję dalszych spadków w ramach fali C. Możemy zejść do wsparć w okolicy dwanaście czterysta dziewięćdziesiąt, dwanaście pięćset osiemdziesiąt. Po obronie wsparć w dalszej perspektywie możliwa jest kolejna fala wzrostu z nowym szczytem, potem przesilenie i poważniejsze, ale korekcyjne spadki. Na polskim rynku mamy dosyć dużą siłę, rynek nie chce schodzić na niższe poziomy. Możliwe, że cofnięcie na rynku amerykańskim doprowadzi tego niewielkiego cofnięcia na naszym rynku, potem jeszcze jeden ruch w górę. Generalnie próba przełamania na trwałe dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt, poziomu dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt może się nie udać. To by zakończyło korekcyjną falę B. W dalszej perspektywie czekałaby nas e, kolejna fala spadków. Na wykresie euro-dolara mieliśmy dzisiaj przełamanie ważnego oporu w okolicy jeden dwanaście. Kurs dotarł do poziomu około jeden dwanaście osiemdziesiąt. Sam szczyt wypadł na poziomie jeden trzynaście zero trzy, to jest psychologiczny opór. Myślę, że przynajmniej w krótkim terminie czeka nas ruch w dół. No i teraz tak, o dziewiętnastej mamy wystąpienie prezes F E D. Zobaczymy, czy tam będzie jakiś impuls dla euro do dolara. Eee, I jeśli by się okazało, że w dalszej perspektywie rynek spadł poniżej połowy korpusu białej świecy, to jest poziom około jeden dwanaście trzydzieści, tutaj ta zielona linia, no to wtedy czekają nas poważniejsze tutaj e, spadki. Przechodzimy do sytuacji na wykresie do, <clears throat> dolara do złotego. Umacniający się kurs euro-dolara <clears throat> ma przełożenie takie, że <clears throat> mamy tutaj też poważniejszy spadek na wykresie dolara do złotego. Do ostatniego dołka na poziomie trzy siedemdziesiąt tutaj trochę brakuje. Jeżeli byśmy mieli nieudaną próbę przełamania ostatnich szczytów między jeden dwanaście osiemdziesiąt i jeden dwanaście osiemdziesiąt pięć, to powinno się już kończyć tutaj to zejście i potem w dalszej perspektywie możliwa byłaby kolejna fala wzrostowa, oczywiście pod warunkiem, że na wykresie euro-dolara dojdzie do przełamania ważnego wsparcia w okolicy jeden jedenaście piętnaście. Na złocie mieliśmy z wczorajszego dołka dosyć <clears throat> Duże odbicie, teraz mamy cofnięcie. Prawdopodobnie w dalszej perspektywie będzie kolejny tutaj ruch do góry. No i ropa. Na ropie mieliśmy wczoraj dosyć duży ruch w dół. Pisałem w komentarzu, że to może być pułapka i że po obronie wsparcia na czterdzieści dwa sześćdziesiąt pięć rynek może ruszyć w górę. Bardzo szybko tutaj wróciliśmy praktycznie do punktu wyjścia. Potem niewielka tutaj konsolidacja i dzisiaj doszło do wybicia do dalszych wzrostów. Zaatakowaliśmy ważny opór w rejonie czterdzieści cztery piętnaście do czterdzieści cztery trzydzieści. Próba przełamania tego oporu z marszu może się nie udać, zwłaszcza że tutaj z tego wczorajszego dołka może być widoczna pięciofalowa struktura, fala pierwsza, fala druga, tutaj fala trzecia, potem to cofnięcie fala czwarta i tutaj fala piąta. I po korekcie całego tego ruchu wsparciem będzie czterdzieści trzy pięćdziesiąt pięć, ten poprzedni szczyt korpusu świec. Będzie można oczekiwać na kolejną falę wzrostów. No i wtedy oczywiście będzie można powiedzieć w ten sposób, że jeśli dojdzie do trwałego przełamania, albo inaczej, jeśli w ogóle po prostu dojdzie do przełamania oporu w rejonie dołka fali siódmej, to jest między czterdzieści cztery piętnaście a czterdzieści cztery trzydzieści, no to wtedy należy spodziewać się tego, że możemy dotrzeć aż tutaj, to jest trzydzieści osiem procent zniesienia spadków z tego szczytu do tego dołka. Dobrze, w takim razie to wszystko na chwilę obecną. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jak zwykle we wtorek na godzinę osiemnastą omówienie sytuacji na najważniejszych i najciekawszych instrumentach, plus na podsumowaniu trzy propozycje przeprowadzenia transakcji, no i oczywiście też odpowiedzi na pytania Państwa w trakcie, pod koniec właśnie szkolenia. Do usłyszenia.